Siedział święty Piotr przy bramie, oj rety, czytał se komunikaty z gazety. Wtem ktoś szarpnął bramą złotą, pyta święty klucznik, kto to? Leguny, my z frontu Leguny. Czyż nie znacie niebieskiego zwyczaju? Jak leść można bez przepustki do raju? Znamy, znamy, lecz tu pustki, więc nas wpuść choć bez przepustki. Leguny, my biedne leguny. Przód do czyśćca iść musicie w ogonku, tam wybielą was jak płótno na słonku. Byliśmy w czyśćcu, byli całkiem nas tam wybielili leguny, my czyste leguny. Więc mi zaraz marsz do piekła sekcjami, niepotrzebny tu ambaras mam z wami. Byliśmy już nawet w piekle, ale tam gorąco wściekle leguny chcą raju leguny. Miał staruszek gust wyrzucić tę bandę, że się tak do nieba pchają na grandę. Wąsem ruchał, brodem ruchał, ale się nie udobruchał. Leguny czekały leguny. Spostrzegł Pan Bóg, że Piotr Święty coś knowa, więc odzywa się do niego w te słowa. Bądźże z wiary, wpuść ich, Pietrze, bo pomarzną mi na wietrze leguny, kochane leguny. Chodźcie, chodźcie, mnie was tutaj potrzeba, by nie wleźli bolszewicy do nieba. Niechaj wiedzą syny czarcie, że przy bramie tu na warcie leguny są polskie leguny. I uczynił z nich Piotr Święty załogę i wypłacił im relutum za drogę. A gdy zmorzył sen Piotrusia z aniołkami husia siusia, leguny tańczyły leguny.
A gdy zmorzył sen Piotrusia z aniołkami husia siusia, Leguny tańczyły leguny.